Tatuaże, bo się bałem ciota.
Bo się bałem. No i zajebiście, bał się. Przyznał się sam do tego, więc.
Chodź, nasze face to face będzie na środku. Tutaj, to ochronę.
O, ciekawie. Dawaj.
Zajeb mu.
O kurwa! O! Chłopaki, spokojnie, kurwa! Ja pierdolę!
Już spokojnie, panowie. Tylko niech przejdzie tędy. Dobra. Panowie, panowie, dziękujemy już.
Kurwa, drifterzy.
Za tydzień jesteś rozjebany.
Panowie mnie zaskoczyli w stylu chyba Klaudy z Wiolką ostatnio.
No, chyba nawet bardziej.
Ja nie wiem, co to było?
To są face to face, a nie jakieś kurwa pierdolenie.
Nie, bo jeżeli ktoś mówi do mnie na jeden ciot, chciałem to sprawdzić, czy na jeden ciot, cios. Jak widać nie do końca, więc liczcie na to, że damy naprawdę zajebistą walkę.
Tak jest!
Dobra, panowie.
Adrian, a co u małpy w ogóle?
Ale krótko mi moją wygraną.
Czyli tu